Tarotowy Kącik Amelii, witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam wagę. Tym razem na czytanie dla Was. To jest horoskop na czerwiec. Wasza sytuacja, główny temat na ten miesiąc dla wszystkich osób, które mają wagę w znaku słonecznym, ascendent, księżyc, Wenus. Sprawdzimy główny temat, przeszkody, jak, co tarot radzi, jak rozwiązać tą sytuację i wszystko to, co karty będą chciały Wam pokazać. Sprawdzimy główną energię na początek. Zrobimy krzyż celtycki. Wasza sytuacja obecna, przeszkody, wasze myśli, stanowisko, przeszłość, czyli jak do tego doszło, teraźniejszość, to co się dzieje, jak słuchacie tego, jak, jak to z wami rezonuje, yy, rzeczywistość, która już będzie, od, będzie to odchodziło do przeszłości, bliższa przyszłość, wasze nastawienie, czynniki zewnętrzne, wpływ z otoczenia, nadzieje lub obawy i rezultat. Wszystko to, co Wam tarot będzie chciał przekazać. Trzeci raz już ta karta dzisiaj się pokazuje, czyli w czerwcu będą wa- będzie ważny czas dla wielu z nas. Będziecie liderami, czyli w dopowiedzeniu to może świadczyć o tym, że będziecie liderem w jakimś zespołem, będziecie kierować ludźmi, w tym sensie, że będziecie tą drogą, którą idziecie, nie idziecie sami, same, tylko idą za wami ludzie. To jest bardzo duża odpowiedzialność, to jest bardzo ważny czas dla was, bo będą ludzie was słuchać, będą patrzeć na to, co robicie, będziecie wzorem do naśladowania. Kimś, kto komu się wierzy, w to, co mówi, w to, co robi, po prostu jest godny zaufania, autorytet. Mhm. To też jest taka, taka energia dla was, żeby stawiać granice, skoro jesteście liderami, skoro ludzie tak was postrzegają, to być może aż tak zbytnio się nie, pouf- nie spoufalać z tymi ludźmi, czyli postawić granice. To tak jak już będziecie czuć, gdzie tą granicę stawiać i czy wam jest potrzebna, ale taka jest energetyka, żeby było ważne, żeby tak jakby po prostu, jeżeli jesteście nauczycielem, to nauczyciel, uczniowie, żeby stawiać tą granicę. Taka główna energia, ale ważny czas dla was. Wasza sytuacja na ten miesiąc? Szóstka była. Przepraszam za to stukanie, ale y, mieszkam w bloku i po prostu się dzieją tutaj różne rzeczy. Szóstka buław. Zwycięstwo, sukces.
Możecie sobie pogratulować. Dosłownie jest taka energia. Odnieśliście, odniosłyście sukces. I dlatego teraz możecie nauczać innych, możecie pokazywać drogę, wskazywać kierunek. To może być ten sukces w świecie zawodowym jak najbardziej, ale to może być na przykład udało Wam się przejść jakąś trudną relację. Macie doświadczenia, możecie się teraz tymi doświadczeniami podzielić z kimś innym, kto jest na początku tej drogi. To jest główny temat dla Was. Tutaj też to jest przy szóstce buław, to jest ym, taka energia, że ten sukces jest wasz jak najbardziej, ale bez ludzi wokół y, was y, albo by ten sukces tak nie smakował, albo nie byłby tak do końca możliwy. A jakie przeszkody? Kapłanka. Kapłanka jest odwrócona, to ym, nie wiecie co dalej? Ym, tak jakby zastanawiacie się, ok, no odniosłam sukces y, w tej dziedzinie, ym, zaszłam już tak daleko i teraz y, co dalej? Jakby jakieś zatajone informacje? Taki, słuchajcie, ciekawe. Tak jakby tutaj jest taka energia, ok, no mamy ten sukces w tej dziedzinie, ale idąc dalej, tak jakby, nie wiem, ktoś nie chciał za wami podążać, albo wy za kimś nie chcieliście. O co tutaj chodzi, że tak jakby były jakieś sekrety, które, o których wy, których wy nie jesteście świadomi. I to wam może jakoś popsuć tą drogę, stagnację. Tak jakby obawa, że po tym sukcesie, jak już, który odniosłyście, to potem już długo, długo nie ma nic, że teraz będziecie w roli właśnie nauczyciela, czyli nie będziecie doświadczać, że ten etap się dla was zakończył. No. Że taka stagnacja was teraz czeka? Że, czyli, drogie wagi, no to tak to wygląda, że mieliście na przykład jakąś, o coś walczyliście, o kogoś walczyliście, no po prostu mieliście jakąś drogę i długo to trwało, zaangażowaliście się w to bardzo z jakimiś ludźmi i teraz nadchodzi ten kres, czyli to się po prostu już kończy, odnieśliście sukces, nauczyliście się tyle, ile mogliście i tutaj na przeszkodzie jest to, że tak jakby w was jest taka myśl, no to co, to teraz koniec, to ja już teraz będę tylko nauczycielem, już nie będę doświadczał od tej drugiej strony.
Hmm. Ale to jest kapłanka, czyli to jest tak jakby w was. Ta przeszkoda jest w was, w środku. No, zastanawiacie się tak. Być może tak, ta, ta droga była taka ekscytująca, że teraz na mecie brakuje wam tej adrenaliny. Wasze myśli, stanowisko, czwórka mieczy. Wzmocniło was y, y, ta cała droga, ta cała przygoda, to czegokolwiek się uczyliście, to was bardzo wzmocniło. No i tu jest, wasze myśli są takie, że ja nie potrzebuję odpoczynku, tylko potrzebuję, żeby się coś zadziało. Gwiazda. Hmm. Potrzebujecie nowego wyzwania, dosłownie. Inspiracja, yy, nadzieja, jakieś duchowe przeżycie. Potrzebujecie czegoś nowego po prostu w życiu. Nowych doznań, nowych emocji, nowych wyzwań. Przeszłość. Paź mieczy. Edukacja, komunikacja, yy, taka, taka szybkość w działaniu, ciekawość. No tutaj jest, w przeszłości po prostu byliście kimś, kto dążył do tej wiedzy, do, do tego, żeby... Tak się pokaz-, pokazuje, słuchajcie, dla wagi, że po prostu był jakiś cel i ten cel prawdopodobnie już osiągacie teraz albo w najbliższej przyszłości, bo w czerwcu osiągniecie to. I wkładaliście całego siebie, całą siebie. Poznaliście ludzi po drodze i teraz jest przeszłość, bo ta ciekawość tak was popędzała. Mhm. Tu jest zamknięcie cyklu, dosłownie. Zamknęliście cykl i teraz w najbliższej właśnie tym czasie, zobaczymy jaka najbliższa przyszłość, ale tak jakby obawiacie się, że, że ten nowy cykl, nowy cel może nie przyjść tak szybko. I co teraz? A teraźniejszość? Sąd. Ale tutaj jest pokazane tak, że słuchajcie, jest nowa duchowa historia. Decyzje z tym związane, czyli te wasze, wszystkie wasze obawy, że tutaj jest właśnie, że ta stagnacja jest, że już to, co mieliście się dowiedzieć, już się dowiedzieliście i tam już, już tak, ta studnia jest po prostu przejrzana cała, no to okazuje się, że jeszcze jest, jeszcze jest coś więcej w tym, że to ewoluuje, czyli, czyli nadal można jeszcze czegoś się dowiedzieć.
Poświęcenie, czyli mm, jest ta piątka buław i jest tak odwrócona. To może mówić o tym, że y, przyjmiecie kogoś, tak jakby po prostu nie jesteście w stanie, w stanie już sami na tą chwilę y, zajrzeć tam jeszcze głębiej i przyjmiecie kogoś do spółki, do związku, do relacji, żeby mm, tak jakby poświęcicie się, żeby po prostu nie być tylko w roli tego nauczyciela, tylko być nadal w roli kogoś, kto doświadcza. Mam nadzieję, że mnie rozumiecie i że jak to właśnie z wami rezonuje, to pewnie wiecie, o, o co to chodzi. O relacje, o, o właśnie jakieś projekty, o jakieś spółki, o jakąś życiową sytuację. I teraz nie chcecie być w roli nauczyciela? Jak najbardziej tak, w roli lidera, ale chcecie też doświadczać, i czyli zajrzeć jeszcze głębiej, dowiedzieć się jeszcze więcej, ale mm, to będzie wymagało poświęcenia, czyli okej, zejdę trochę y, z tego tronu i, i wcielę się w inną rolę. Coś takiego. Najbliższa przyszłość? Kapłan. Bardzo duchowo, tak. W najbliższej przyszłości, no, y, mocno jesteście uduchowieni y, w sobie, tak. Rozmawiacie ze sobą. Ważne jest, y, ważne są dla was wasze myśli, to jak się czujecie w danej sytuacji. To mm, wolność, niezależność jest, będzie dla was ważne. No powiem wam, że bardzo ciekawe czytanie dla wagi. Ale tak jakbyście się po prostu godzili z tym, że tą wiedzę, którą macie w sobie, intuicję, to wszystko, to jest, to jest za mało, żeby iść na przykład właśnie gdzieś dalej samemu. Że to jest za mało, że po prostu albo jest tak, słuchajcie, że nie chcecie robić tego w samotności, bo nie sprawia wam to frajdy, że ten sukces tak nie smakuje. Że czyli po prostu tak, tak się pokazuje dla was, że tą wiedzę całą macie w sobie, to wszystko jest w waszym środku, rozmawiacie ze sobą, edukujecie się, ale tak jakbyście przed kimś udawali, że okej, ja jeszcze tego nie wiem, więc będziemy się uczyć razem, będziemy tworzyć to razem. Takie poświęcenie. No. Że ten progres, to wszystko mm, powoli będziecie robić razem, a wy tą wiedzę już jakby macie w środku.
No, to jest piątka kapsów też jest odwrócona, czyli mm, zdajecie sobie z tego sprawę, słuchajcie, i to tak jak mówiłam jeszcze jest ascendent, księżyc i Wenus, jeżeli to z wami nie zarezonuje, że sukces po prostu w samotności, jak się siedzi na tym tronie i tylko przyjmuje ludzi, którzy z nabożnym szacunkiem się do nas zwracają, ale nie chcą się z nami na przykład zaprzyjaźnić, nie smakuje. I to jest ten ważny moment w waszym życiu, kiedy zdacie sobie z tego sprawę. Mhm. Czyli jesteście w stanie tak jakby ze sobą dojść do porozumienia, dogadać się sami ze sobą i powiedzieć: ok, nawet jeżeli ja to wszystko wiem, to będę pozwalał, żeby ktoś ze mną uczył się tego po raz kolejny. Czyli po prostu udam, że w jakiś sposób, że nie mam tej wiedzy. Żeby nie być w energii tej, tej piątki kielichów, czyli po prostu zastanawiać się nad tym, co jeszcze mi w życiu zostało, a co, co już, co już się zakończyło. Chcecie to ominąć. Bardzo specyficznie. Wasze nastawienie? Dziewiątka mieczy. To jest zmartwienie, to jest takie życie na nie, czyli po prostu dosłownie, no tutaj dla wagi. Ten tron, gdzie jesteście na nim sami, nie jest dla was. To nie jest po prostu miejsce, w którym się dobrze czujecie. Owszem, jest sukces, ma, macie wiedzę, ale, ale to was z jakiegoś powodu po prostu martwi. To, że, że, że wiecie tak dużo, że czujecie tak dużo, że już nie są ci ludzie wokół was w stanie was zaskoczyć niczym. Wierzę. Tak jakby zdacie sobie z tego sprawę, że, że jesteście właśnie jakby wyżej, dalej i że mm, tak jakby na ostatnim piętrze idzie się awans za awansem, awans za awansem, jesteście na ostatnim piętrze, dalej już nie ma nic, ale jesteście w tam sami i, nie, i po prostu nie chcecie, że to jest wieża, że tak jakby nie spodziewaliście się tego. Czynniki zewnętrzne, as pentakli. Spotkacie kogoś nowego. I to może być tak, że spotkacie kogoś nowego, kto powie wam: słuchaj, mam świetny pomysł. To są pentakle, więc to może być biznes, może być relacja. Słuchaj, mam świetny pomysł, nie wiem, żeby zbudować ośrodek wypoczynkowy, albo jakieś domki, albo, na, albo wy, wynająć motorówkę na lato, po prostu coś, co, co wy już na przykład robiliście, znacie się na tym doskonale i tutaj przychodzi ktoś i mówi tak, mam świetny pomysł, nowy początek. I wy w to wejdziecie i tak jakby pozwolicie tej osobie, żeby zacząć od nowa coś, żeby po prostu tylko być z kimś, żeby współpracować.
Głupiec, no. Dlatego kogoś to będzie nowe, ale dla was tak jakby już nie, już nie. Wy już to znacie, ale, yy, ale zatrzymacie to dla siebie. Ale jest nowy początek. Ten ktoś chce zacząć to z wami. Nadzieje lub obawy. Król buław. Yy, myślę, że obawy, że właśnie nie będziecie tym królem buław, czyli nie będziecie zbytnio kontrolować, nie będziecie ym, yy, tak jakby popędzać tego kogoś, pokazywać, wskazywać, doradzać, yy, niepytani, czyli yy, takie macie obawy, że to, że ja jestem już tym liderem w tej dziedzinie, to żeby, żeby właśnie przy tej osobie, która dopiero zaczyna, bo to jest głupiec, dla tej osoby to jest nowy początek. Tak jakby po prostu, żeby nie pokazać, że co ty tam wiesz, ja wiem więcej. Ym, że, że jesteście tym królem buław, czyli ja przejmę na przykład pałeczkę, ja zrobię więcej, ja po prostu pójdę do przodu. Taką macie obawę, żeby kontrolować to. Powiem wam, że bardzo ciekawe czytanie. A jaka, jaki rezultat? Rycerz buław. Że poczujecie mimo wszystko tą radość. Tą radość stworzenia czegoś nowego, że to jest taka, taka świeżość w was wejdzie, że ktoś zaczyna i wy będziecie się cieszyć, patrząc na tego człowieka, który tak mówi, słuchaj, zróbmy to razem. I wy tak jakby po prostu zejdziecie jakby piętro niżej, że stwierdzicie, że na tym czterdziestym piątym piętrze to jednak ten sukces może i jest, ale oprócz wiatru to nie ma nic. I schodzicie na czterdzieste piętro i pomyślicie sobie, jeszcze raz przejdę te pięć pięter z tym kimś. A co, zobaczę, jak, jaka to jest frajda. Patrzeć na kogoś, kto po prostu idzie jeszcze raz tą drogą. No. Rezultat jest taki, że po prostu złapiecie tą świeżość. Dwa, dwa kielichy. No. Bo zależy wam na tej osobie. I wzajemnie tej osobie zależy na was. No, bardzo fajne czytanie. A taka rada na ten miesiąc dla wagi? Eremita i królowa kielich pentakli. To jest taka rada, że bardzo specyficznie, ale tak jakby jak, jak jesteście w jakiejś dziedzinie bardziej inteligentni, macie większą y, wiedzę i y, perfekcjoniści, na, nawet jesteście, y, jesteście profesjonalistami w jakiejś dziedzinie, to żeby to po prostu zachować dla siebie.
Żeby wzrastać z tym człowiekiem, z tą osobą, a, a tą, a tą bardzo specyficznie, ale, ale to tak jakby to swoje I Q to albo wiedzę właśnie, którą macie ogromną, jakby tak po prostu y, y, cieszyć się nią w samotności. Bo ona, y, bo tak jakbyście, jakbyście pokazali tej osobie, to ta, ten człowiek by się okazało, że okej, no to z kim ja współpracuję, ktoś, kto już jest tak daleko zaszedł, to jakby was, ta królowa była, buław jest odwrócona. Jakby wam po prostu przypomniało, że, y, że to czterdzieste piętro to właśnie tam jest tylko hula wiatr. No. Bardzo specyficznie. Tak, no po prostu, tak jak mu, mówię, kochani, po prostu jest ascendent, jest księżyc, jest Wenus, bo tutaj jest taka sytuacja dla wagi pokazana. Że wy dla dobra miłości, dla siebie też, schodzicie po prostu niżej. Chowacie, nie wiem, dyplom do kieszeni, nie wyrażacie się w taki sposób, jak, jak potraficie. Tą wiedzę chowacie troszkę. Szóstka pentakli. No, jest równowaga, czyli uda wam się to zrobić. Dacie radę. Jakie przesłanie? Płynę z życiem, a życie płynie ze mną. Współpraca. Płynę z życiem, a życie płynie ze mną. No i pięknie. Taka współpraca dla wagi. Piękne czytanie, słuchajcie. Życzę Wam naprawdę udanego miesiąca, bo będzie się działo. Karty wzięłam dla Was wymagające. To jest talia, która zagląda głębiej, dlatego też może takie duchowe czytanie, ale pomyślałam sobie, że właśnie ym, intuicyjnie tego podeszłam, że właśnie waga tego potrzebuje. Trzymam za Was kciuki, czekam na komentarze. Wszystkiego dobrego, kochani, i do usłyszenia.